Siema. Dzisiaj taki krótki filmik wam nagramy z zakupu, jaki zrobiliśmy. Zobaczymy, czy będzie dobry zakup, czy nie będzie dobry zakup. Młody wyjedzie tylko jednym autem. Mam. Wyjedzie jednym autem. Wyjedzie drugim autem. I weźmiemy wam pokażemy, jaki zrobiliśmy zakup. Przetestujemy w ogóle. Za jakiś czas nakręcimy drugi jakiś tam filmik, czy nasz zakup był dobry, czy nie. Trochę dzisiaj wieje, ale jeszcze jest tak w miarę. Nie jest źle, ale wieje nieźle. Wstawimy jeszcze drugie auto, żeby było trochę więcej miejsca na pokazanie. Może wyciągniemy na dwór kłada i pokażemy wam na dworze, żeby było lepiej widać.
Pokażemy wam teraz co i jak. No i jedzie.
Weź otwórz, otwórz bramę i pokażemy wam zakup, ale czy był dobry, się okaże. Kupiliśmy do L T R alusy chińskie oczywiście. No chińskie ze względu tego, że no dobra cena była. Chcieliśmy kupić S S-ki, ale no, no chcemy zobaczyć, jak będzie, czy dadzą radę, czy popękają, czy nie popękają, się okaże. Za może tam jakieś dwa trzy miesiące nakręcimy następny filmik i zobaczymy, co to z tego będzie, nie? Także tak wyglądają. W sumie no, wizualnie bardzo ładnie, nie jest źle. Minus tylko taki, że sprzedawca, który nam sprzedawał, nie powiedział, że nie damy rady przykręcić na e, stare śruby, które są od e, zwykłych felg, tylko trzeba mieć oryginalne śruby, bo no inaczej się ich nie przykręci. Ale zamówiliśmy zaś oryginalne i na oryginalnych wszystko pasuje, na rozstaw wszystko pasuje. Także wizualnie też jest ładnie. Z tyłu oczywiście nowe oponki. Też wzięliśmy na próbę na tył. Eee, wzięliśmy Journeya, opony. Bieżnik jest naprawdę super. I powiem wam, że są bardzo miękkie, nie? Chcieliśmy, chcieliśmy kupić inne, ale no wzięliśmy na próbę te Journeye. W sumie prezentuje się ładnie. I zobaczymy, co będzie dalej, jak to będzie się spisywało w trakcie jazdy. Alusy, powiem wam, że no prezentują się super.
W sumie jakby tak przyłożyć, to źle nie wyglądają. Z przodu są dziesięciocalowe, z tyłu są dziewięciocalowe. No w porównaniu do S S-ek, no to czterysta złotych zaoszczędzone, tysiąc sześćset złotych S S-ki by kosztowały. No a te kupiliśmy za tysiąc dwieście złotych z przesyłką. Fakt, że no osiemdziesiąt złotych zaś doszło za śruby, bo no niestety, ale oryginalne śruby, które były na aluminiowych felgach, które były mocno przykręcone, nie pasują. Jest bardzo mały otwór na, na przykręcenie. Także no zobaczymy, jak to będzie się spisywało. Dopiero pojedziemy w teren, pojeździmy i się okaże co i jak, także zobaczymy. Jeszcze zrobiliśmy mu grand bara własnej roboty z mocowaniem na błotniki i z mocowaniem na lampę, bo wszyscy ci, którzy wystawiają, że mają grand bar, no oczywiście mieli, ale nikt nie chciał nam zrobić, żeby było mocowanie lampy i błotników, także no zrobiliśmy sami. Metalowy, jest masywny. Zobaczymy, jak to będzie się też sprawowało. Także to wszystko. Na dziś by było to wszystko. Także pozdrawiamy. Będziemy jakiś filmik wystawimy za jakiś czas, jak to się sprawuje wszystko, czy te, czy był warty ten zakup tych felg, czy nie, czy, czy nie było warto. Na pewno za jakiś czas wystawimy filmik. I do zobaczenia. Pozdro. Nara.